You came with a warning. I should have seen it. My bad for falling. I'm far from perfect, but I know what my worth is. More than you're giving. What goes up comes back down. What goes out comes around. You're so dumb and reckless. You already wrecked this. What goes up comes back down, and your day will come around. I don't wanna fix this. You already wrecked this for good.
Cześć wszystkim! Ostatnio na naszym kanale dość sporo nowych nabytków, jak i tym razem przychodzimy do Was z filmem z nowym nabytkiem. A zakupiliśmy ostatnio rozsiewacz do wapna. Tutaj gdzieś Wam pokażemy zdjęcie, jak wyglądał ten rozsiewacz, w jakim go stanie zakupiliśmy. A dziś Wam pokażę, w jakim stanie jest teraz. Na dany moment tak się teraz prezentuje nasz rozsiewacz. Jest on porozrzucany po całym garażu. Tutaj mamy ramę, którą już ostatnio obszlifowałam.
Count me out, I'm leaving. 'Cause you cheated, I wasn't playing. Now, this time I leave with my head up winning. Don't feel like crying. What goes up comes back down. What goes out comes around. Yeah.
Rama zostaje. Tutaj mamy rzucony wałek, taśmę, oponki, które przed chwilą obkleiłam.
Goes up comes back down, and your day will come around. Oh no. What goes up comes back down. What goes out comes around. You're so dumb and reckless. You already wrecked this. What goes up comes back down, and your day will come around. I don't wanna fix this. You already wrecked this for good.
Pójdą do pomalowania, bo również już są obczyszczone. Tutaj porozrzucane różne jeszcze inne części. Teraz Wam pokażę, jak wyglądała góra z tego rozsiewacza. Tak się prezentowała góra. Górę oczywiście będziemy wymieniać. Tutaj mamy już zakupioną nową blachę na całą górę, już od razu pociętą i wygiętą. Również leżą już tutaj stopki.
Pozdrów pana z okolic Sandomierza, bardzo sympatycznego.
I tutaj Michał właśnie krzyczy, żebym pozdrowiła pana z okolic Sandomierza, bo właśnie tam zakupiliśmy tą blachę. I pan bardzo miły, wszystko nam wytłumaczył. Tutaj mówił Michałowi, co i jak ma spawać, za co po kolei się brać, jak ustawiać, co jest ważne i od czego zacząć. Także Michał już bardzo dobrze poinformowany, będzie wiedział, jak ma się za to zabrać, jak co przymierzać i od czego zacząć. Najważniejsze właśnie mówił, ustawić sobie te długie boki, później dopiero tamte, także jeśli byście chcieli też, to damy wam znać w komentarzu, nie w komentarzu, w opisie na dole namiary na tego pana, mniej więcej na OLX-ie można go znaleźć, tak, bo się ogłasza.
Na OLX-ie można znaleźć.
Także zostawimy linka w opisie. No i cóż, my go serdecznie pozdrawiamy i będziemy nagrywać dla Was filmy z remontów tego rozsiewacza. Dodam jeszcze, że rozsiewacz kupiliśmy na chodzie, no ale teraz już nie jest na chodzie.
I tak, to Marlenka tutaj powiedziała po części, co robione. Ja trochę dopowiem spraw mechanicznych. Tak, pierwsze co, szlifierka fajna była, ale chyba dokonała swojego żywota. Nie dało rady to wyszlifować. Zobaczymy, czy da się jeszcze naprawić, ale włącznik się coś tam przyjarało. Pokażę wam skrzynię, bo tak. Ramę, tutaj oś, wszystko popoprawia się. I może się uda dzisiaj pomalować? Nie wiem. To najpierw zrobię ramę, oś.
Dopiero będę się brał za górę. Tutaj mam nakrytą tą główną skrzynię. Do tego miejsca idzie tutaj ten długi wał pod spodem. Tak, co tutaj było złe właśnie? Już wam pokazuję. Ten wałek ze ślimakiem jest skrzywiony. Wiecie, cała ta skrzynia tak chodziła. I tamten długi, co tam leży, o tam leży, pokażę wam. Przegubowy. Też jest skrzywiony, tam to będzie do roboty. To już jest wymienione, 109 zł kupiony. I tak, co jeszcze? Wszystkie uszczelniacze wymieniam. Tutaj jeszcze będzie jeden uszczelniacz. Tutaj już jest założony nowy. I z tej strony chyba, nie wiem, chyba tego się nie czepiałem, bo to jest wysoko. Wiecie, bo to będzie zalane olejem. Ja nie chcę, żeby tu były jakieś przecieki, jakiekolwiek. Tutaj mamy w tym bałaganie dwie mniejsze skrzynie od napędu talerzy. Tutaj już się udało zdjąć ten dekiel i tu będzie nowy uszczelniacz założony, mamy kupione. To jeszcze musimy ściągaczem ściągnąć, ale na razie jest zalane, bo nie chciało iść. Tutaj było rozwiercane, bo nie dało się tego zabezpieczenia wybić, było zardzewiałe. Taka sprawa, także uszczelniacze będą porobione, bo w tych skrzyniach oleju nie ma. Także były pewnie wycieki albo nikt nie kontrolował. Jeszcze jedno łożysko mam do kupienia, o właśnie. To od razu wymienię, niby się nie rozleciało, ale od razu założymy tutaj na ten, o z tej strony. Macie nowy wałek, tutaj damy to łożysko toczne. Chcę, żeby tutaj nie było wycieków, luzów, żeby to wszystko poskręcać i chodziło. Że skrzynie są najważniejsze. Tutaj takich kosztów właśnie nie było. Te uszczelniacze, wiecie, on był kupiony ogólnie na chodzie. Ale jak się wszystko porozbiera, to się zawsze coś znajdzie. Kilka tam takich tych tulejek kupiłem plastikowych do tych wałków, gdzie się to mam. Te bębny były wymieniane na nowe. Tam jedną tulejkę mam plastikową do wymienienia, ale to mam akurat tą tulejkę. A drugi to muszę pospawać w koło. Ten był chyba spawany, bo tak widać, że się odkroiło. Taka to jakość teraz. Aha, ten jest skrzywiony i ma bicie, bo był tak pospawany. Także tak nie może być, jak tutaj jest. Na pewno się uda lepiej zrobić. No pękł komuś i był pospawany, no ale jest krzywy w chu.
To było taką gumą był środek zabezpieczony skrzyni. Tutaj mamy taśmę. Taśma, mam nadzieję, że jeszcze pochodzi, bo była wymieniana. Koło Marlenka kleiła. Piasty. Wszystko się tutaj umyje i nowy smar się da. Tu mamy ten bęben ciągnący taśmę. Tak, ja tu już widzę pęknięcie w koło, także ja te spawy poprawię. Odmaluję się. O, z tej strony bardziej to widać. Ja nie chcę, żeby po prostu to się kiedyś ukręciło. To pewnie jest zbyt cienka blacha. Wiecie, jak się teraz coś kupuje. Chociaż z tej obudowy, którą wczoraj kupiliśmy, to jestem zadowolony, bo to jest trójka blacha. Będzie grubsza jak oryginał. I tu mamy jeszcze tą przednią, ale to wszystko kalamitkę się wymieni, nasmaruje się i w miarę jest git. O te tulejki plastikowe nowe pokupiłem, bo no nie bardzo tu wyglądają. Skrzynię, nie wiem, czy starą Marlenkę pokazała. Wszystko było tak w miarę wyglądało, jak się zrzuciło tą gumę, bo było w koło obite gumą. No i jakby to było na handel robione, no to można tam się bawić, wycinać i dospawywać, ale jeżeli to robimy dla siebie na lata, już chcę mieć to dobrze zrobione, bo tu jakieś winklówki podokładane, żeby to się trzymało. Wiecie, tu pogięte to wszystko. Te nóżki też takie sobie. Także no będzie bardzo dużo roboty z tym. No ale ja chcę to zrobić tak, żeby już było dobrze zrobione. A to chyba na złom pójdzie. Bo drugiego już pewnie nie będę robił. Bo mam taką oś. Mamy wózek bydlęcy zrobiony z takiego RCW, ale kiedyś o tym nikt nie myślał. Biorę się za ramę, tylko trzeba poczekać, aż Marlenka przyjdzie. Postawimy ją na koziołkach. Tak, ta stopka myślę niepotrzebna, obetnę, wyszlifuję. Tam z tym zaczepem muszę się pobawić, to luzy tam zlikwidować. I tak, to jest roboty.
Around. You're so dumb and reckless.
Pojechał, kupił mi Michał specjalnie dla mnie nową szlifierkę, bo tamta wcześniejsza była bez blokady, bo z blokadą się nam popsuła. Więc pojechał, kupił mi fajne, żeby mogła mieć w jedną rękę i z blokadą. Tylko taki problem, <laughs> że ja nie potrafię jej włączyć, bo nie daję rady przesunąć do góry.
What goes up comes back down, and your day will come around. And I don't wanna fix this. You already wrecked this for good. What goes up comes back down. What goes out comes around. You're so dumb and reckless. You already wrecked this. What goes up comes back down, and your day will come around. And I don't wanna fix this.